Pomimo pewnych trudności z dostępem, plaża ta nadal pozostaje jednym z ukrytych klejnotów Phuket. Pamiętajcie jednak, że darmowe zejście dżunglą jest wymagające i dość strome. Dodatkowo w niektórych porach roku komary są bezwzględne, więc warto mieć tam płyn przeciw komarom. Caron Beach, oddalona od lotniska około 40 km, jest jedną z najdłuższych plaż na Phuket. Szeroka, przestronna i pokryta jasnym, drobnym piaskiem. To świetne miejsce dla osób szukających równowagi między spokojem a dostępem do rozrywek. W wysokim sezonie można spotkać tu czerwono-żółte flagi oznaczające strefy kąpielowe, bo przy silniejszych prądach kąpiele bywają niebezpieczne. Warto o tym pamiętać, będąc z dziećmi. Wzdłuż plaży ciągnie się promenada, a tuż obok znajduje się centrum Karon z licznymi restauracjami, barami, sklepami i straganami. Mimo że Karon to jedna z popularniejszych lokalizacji na Phuket, jest spokojniejsza niż Patong, ale troszkę mniej wszechstronna. Niemniej jednak może być dobrym wyborem dla par, rodzin i osób szukających relaksu.